Admirale, z powodu ingerencji zergów zbiegowie uciekli przez wrota przesyłowe. Zanim jednak nasze siły zostały zepchnięte przez zergi, wiceadmirał zabrał ze sobą duży kontyngent wojsk i przybył tutaj na planetę Braxis.
Dlaczego wycofał się z bitwy o Ajur? Po co wrócił na Braxis?
Bez urazy, admirale, ale może Stiukow nie jest tak lojalny, jak się panu wydawało.
Wybaczę wam tę zniewagę, poruczniku, ponieważ jesteś młody i brak ci doświadczenia. Przyjaźniłem się z Aleksiejem, kiedy was jeszcze nie było na świecie. Mimo to trzeba go odnaleźć. Jeśli Stiukow tutaj jest, odpowie za swoje czyny.
Admirale, nasze czujniki wykryły w pełni funkcjonalny zakłócacz psioniczny na powierzchni planety, bezpośrednio pod nami. Wygląda na to, że wiceadmirał nie zniszczył urządzenia na Tarsonis, jak mu rozkazano.
Co takiego? To niemożliwe.
Ostrzegałem, admirale. Stiukow pana zdradził. Zrekonstruował zakłócacz psioniczny, żeby sabotować waszą misję w tym sektorze.
Nie mogę w to uwierzyć. A jednak dowody są niezaprzeczalne. Aleksieju, coś ty zrobił. Wygląda na to, że mieliście rację od samego początku, poruczniku. Macie wyruszyć do zakłócacza psionicznego i zająć się wiceadmirałem. To rozkaz.
Oczywiście, admirale.
Poruczniku, zaczekajcie, aż zabezpieczymy wejście. Zamknęli drzwi. Podłożyć ładunki.
Wykryto nieautoryzowane wejście.
Weszliśmy. Pomieszczenie zabezpieczone.
Jasne. Tak jest.
Sanitariuszka!
Czego sobie życzysz? Jak mogę służyć? Oczywiście.
Jak to cholerstwo działa? Komputer, znajdź admirała Stiukowa.
Kod dostępu odrzucony.
Tak jest.
Nienawidzę komputerów.
Jasne. Oczywiście. Zajmę się tym. Tak jest. Oczywiście. Zajmę się tym.
Co tam?
Gdzie jest Stiukow?
Ari, nic nie mów tym zdrajcom.
Rozwalić ich, chłopaki!
Pomocy!
Oczywiście. Jasne. Tak jest. Jasne. Oczywiście. Zajmę się tym. Tak jest. Oczywiście. Zajmę się tym.
Wynoszę się stąd.
Tak jest. Oczywiście. Zajmę się tym.
No nie, kolejny komputer. Piszę, naciśnij dowolny klawisz. No dobra, ale który to ten dowolny klawisz?
Kamery ochrony włączone. Zlokalizowano stację naprawczą Goliatów w sektorze czwartym.
Jak się tam dostaniemy, to będziemy mogli przejąć te Goliaty.
Oczywiście. Jasne.
Chcesz ognia?
Tak jest. Jasne. Tak jest. Jasne. Tak jest. Jasne. Zajmę się tym. Jasne. Oczywiście. Jasne. Tak jest. Oczywiście. Tak jest.
Kod dostępu odrzucony.
Ej, kto się bawi komputerem? Aha.
Gadaj, jakie są kody dostępu, bo mi zaraz puści inhibitor agresji!
Niczego wam nie powiem. Stójcie, powiem wam. Kod to Farnam.
Kod dostępu przyjęty.
Dzięki. Ups.
Kamery ochrony włączone. Wykryto wiceadmirała Stiukowa w sektorze ósmym.
Oczywiście. Jasne. Zajmę się tym. Tak jest.
Ej, chłopaki, przydałyby się nam te Goliaty. Siadajcie za sterami.
Intruzi! Powiadomić operatorów Goliatów!
Jasne. Zajmę się tym. Oczywiście.
Zajmę się tym. Oczywiście. Zajmę się tym. Oczywiście. Zajmę się tym. Tak jest. Oczywiście.
Systemy w pełni funkcjonalne. Potwierdzam.
Jestem. Jasne. Oczywiście. Zajmę się tym. Tak jest. Jasne. Oczywiście. Zajmę się tym. Oczywiście.
Ej, ty tam! Dawaj tutaj z tym ERK i napraw nasze Goliaty.
Nie strzelajcie! Już idę!
Czego sobie życzysz?
Tak?
Systemy w pełni funkcjonalne.
Tak, kapitanie? Zajmę się tym. Jasne. Oczywiście. Zajmę się tym. Tak jest. Jasne. Tak jest. Oczywiście. Zajmę się tym. Tak jest. Jasne. Tak jest. Oczywiście. Zajmę się tym. Oczywiście. Jasne. Oczywiście. Zajmę się tym. Oczywiście. Jasne. Oczywiście. Tak jest. Zajmę się tym. Jasne. Oczywiście. Tak jest. Zajmę się tym. Oczywiście. Tak jest. Jasne. Oczywiście.
Odpalamy.
Jasne. Zajmę się tym. Tak jest. Jasne.
Zajmę się tym. Tak jest. Zajmę się tym. Tak jest. Oczywiście. Zajmę się tym.
Jaki rozkaz, kapitanie?
Kanał otwarty.
Tak, kapitanie? Tak jest. Zajmę się tym. Oczywiście. Jasne.
Jaki rozkaz, kapitanie? Zwarty i gotowy. Tak?
Łącze aktywne.
Czego sobie życzysz? Jasne. Tak jest. Jasne. Oczywiście.
Potrzebujemy Durana, żeby otworzyć te drzwi.
Wiceadmirale Stiukow, przybyłem tutaj z rozkazem odebrania panu dowodzenia.
Poruczniku Duran, nie jestem zaskoczony. Obaj wiemy, co dokładnie zamierzacie mi odebrać. Do dzieła.
Żegnaj, Stiukow.
Idź do diabłu! Ach!
Poruczniku Duran, natychmiast zdajcie raport z sytuacji.
Gerard, stary druhu, rzeczywiście masz zdrajcę w szeregach. Ale to nie ja. To Duran. Od początku wodził nas obu za nos. Przekonał cię, żebyś zniszczył zakłócacz psioniczny. Chociaż dawał nam on największą szansę na pokonanie zergów. A potem na Aiur pozwolił, żeby zergi nas zepchnęły. Chociaż mieliśmy zbiegów na wyciągnięcie ręki. Przybyłem tutaj, żeby aktywować zakłócacz, bo to nasza ostatnia nadzieja na pokonanie zergów. A ty kazałeś mnie za to zabić.
To Duran jest twoim wrogiem, Gerardzie. Podejrzewam nawet, że może być zainfekowany. Użyj zakłócacza, Gerardzie. Dokończ naszą operację. Niech moja śmierć nie pójdzie na marne.
Aleksieju! Nie, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem do diabła? Komputer, gdzie jest porucznik Duran?
Admirale, nasze czujniki nie wykrywają już porucznika. Wygląda na to, że zniknął.
Nie.
Rozpoczęto procedurę autodestrukcji. Ser, rdzeń zasilający zakłócacza został przeciążony. Aby zapobiec jego stopieniu, trzeba dotrzeć do terminala dostępowego i wyłączyć rdzeń reaktora.
To na pewno sprawka Durana. Wasi ludzie lojalnie służyli wiceadmirałowi. Uczcij jego pamięć i zadbaj, by zakłócacz przetrwał. A teraz ruszajcie i znajdźcie terminal dostępowy.
Łącze aktywne. Nawigacja skonfigurowana. Potwierdzam. Kwatera główna. Mówcie. Centrala przyjąłem. Cel wyznaczony.
Kamery ochrony włączone.
Centrala przyjąłem. Cel wyznaczony. Centrala przyjąłem.
Zewnętrzne mury placówki zostały naruszone. Wykrywamy liczne sygnatury zergów we wnętrzu zakłócacza psionicznego.
Jak te paskudztwa się tutaj dostały? Kapitanie, chyba mamy poważny problem z infekcją zergów.
To potwierdza, że Duran współpracuje z Zergami. Kapitanie, nie pozwólcie, aby Zergi wam przeszkodziły. Potrzebujemy tego zakłócacza jak nigdy.
Nawigacja skonfigurowana. Potwierdzam. Cel wyznaczony. Nawigacja skonfigurowana.
Czy ktoś wzywał sanitariuszkę?
Łącze aktywne. Kwatera główna. Mówcie.
Tak?
Kanał otwarty. System w pełni funkcjonalny. Kwatera główna. Mówcie. Centrala przyjąłem. Nawigacja skonfigurowana. Potwierdzam.
Idziemy!
Centrala przyjąłem. Nawigacja skonfigurowana. Potwierdzam. Nawigacja skonfigurowana. Centrala przyjąłem. Potwierdzam.
Kamery ochrony włączone.
Tak.
A niech mnie, niby jak mamy się przebić przez te wszystkie zerglingi?
Czadowo.
Łącze aktywne. Kanał otwarty. Potwierdzam. Kanał otwarty. Centrala przyjąłem. Nawigacja skonfigurowana. Cel wyznaczony.
Zwarta i gotowa.
Potwierdzam. Centrala przyjąłem. Cel wyznaczony. Centrala przyjąłem.
Patrzcie, są udupione.
Nawigacja skonfigurowana.
Proszę określić naturę problemu medycznego. Natychmiast.
Kwadera główna.
Twoje jednostki są atakowane.
Mówcie. Łącze aktywne. Kanał otwarty. Łącze aktywne. Centrala przyjąłem. Systemy w pełni funkcjonalne.
Zamieniam się w słuch. Robi się. Dajmy im popalić. Naturalnie.
Systemy w pełni funkcjonalne.
Twoje jednostki są atakowane.
Kwadera główna. Mówcie.
Chcesz podgrzać atmosferę? Czadowo. Naturalnie. Robi się. Czadowo. Dajmy im popalić.
Twoje jednostki są atakowane.
Naturalnie. Czadowo. Robi się.
<laughs> Uwielbiam zapach palonych zerglingów o poranku. Ser, wygląda na to, że na całej długości tego korytarza rozstawiono automatyczne działka obronne. Jeśli zwabimy tutaj zergi, to zostaną rozerwane na strzępy.
Kwatera główna, mówcie. Kanał otwarty.
Twoje jednostki są atakowane.
Cel wyznaczony.
Tak. Robi się. Czadowo. Robi się. Czadowo.
Żyję dla roju!
Zamieniam się w słuch.
Mów mi, gdzie mam strzelać. Ruszajmy!
Kanał otwarty. Potwierdzam.
Czy ktoś wzywał sanitariuszkę? Tak jest. Natychmiast. Jestem w drodze. Biorę się do pracy. Tak jest. Biorę się do pracy. Jestem w drodze.
Musimy ruszać.
Potrzebujesz opieki medycznej?
Rewelacja! Tempo, tempo, tempo!
Czy ktoś wzywał sanitariuszkę? Jestem w drodze. Biorę się do pracy. Natychmiast.
O, rany! Biedny Johnny.
Jestem w drodze. Tak jest. Natychmiast. Tak jest.
Twoje jednostki są atakowane.
Gdzie boli?
Kwatera główna, mówcie.
Twoje jednostki są atakowane.
Gdzie boli?
Twoje jednostki są atakowane.
Łącze aktywne. Nawigacja skonfigurowana. Systemy w pełni Łącze aktywne. Potwierdzam. Nawigacja skonfigurowana. Potwierdzam. Cel wyznaczony. Centrala przyjąłem. Nawigacja skonfigurowana. Potwierdzam.
Sanitariuszka!
Nawigacja skonfigurowana.
Twoje jednostki są atakowane.
Odpalam. Dajmy im popalić.
Systemy w pełni funkcjonalne. Nawigacja skonfigurowana. Centrala przyjąłem. Nawigacja skonfigurowana. Cel wyznaczony. Centrala przyjąłem.
Twoje jednostki są atakowane.
Cel wyznaczony. Potwierdzam.
Rozpoczęto procedurę wyłączania rdzenia reaktora.
Doskonale, kapitanie. Zakłócacz psioniczny ma pracować całą dobę na pełnej mocy. Pozostawię tutaj garnizon do jego obrony. Przygotujcie flotę do odlotu. Wyruszamy na planetę Czar, aby pojmać tę przeklętą nadświadomość. I niech Duran ma się na baczności po tym, czego się dzisiaj dopuścił.